Teraz będziemy robili mały test. Zagramy piosenkę pod tytułem Generator, w której ogólnie poza Czarkiem, który nie może skakać, bo nie umie, skaczemy wszyscy. Próbowaliśmy na próbie. <laughs> Nie wyszło nam to, ale chyba jednak poskaczemy. Piosenka pod tytułem Generator, śpiewa Jacek.
Generator samozbudny skorze tworzy wzorce wobec matryc nakryć macierz przecież znaczysz przeczysz nijak sinus zanurzywszy generuje. Czerwień cegła, ogień, czerwień, skala, zalew, ilość znaczą. Wrzask, czas plus pis, wrzask, czas plus pis, wrzask, czas plus pis, wrzask, czas plus pis.
A jednak się udało. Dziękujemy panu tu z pierwszego rzędu.
A ja zawsze się zastanawiam, ile osób wie, jaki jest schemat generatora samozbudnego.
<laughs>